drugiego października dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Co to za data? Urodzin?
Dziesiąte urodziny kanału Polsat Film.
Fantastyczny dzień.
Z tej okazji prezentujemy trzy ekscytujące premiery.
Taki był plan. No to zobaczmy.
O osiemnastej trzydzieści pięć zwariowana komedia romantyczna Jak stracić chłopaka w dziesięć dni. W rolach głównych Kate Hudson i Matthew McConaughey. O dwudziestej pierwszej absolutna premiera telewizyjna Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć z Ryanem Goslingiem i Harrisonem Fordem w rolach głównych. A dwadzieścia pięć minut po północy kolejna premiera. Jej urodzinowa powtórka w czwartek o dwudziestej pierwszej.
Między nami nie ma żadnej ściemy.
W rolach głównych Julia Kamińska i Piotr Stramowski, narzeczony na niby.
Tak to się robi.
Świętuj razem z nami dziesiąte urodziny kanału Polsat Film.
Happy anniversary.
Wszystkiego najlepszego.